Golański dośrodkowanie, jest groźnie, jest bramka, tak jest, Maciej Tataj! A zatem jaka szybka odpowiedź Korony, 55. minuta. Jeszcze chyba nie zdążyli się otrząsnąć Bełchatowianie, a to już Korona odpowiada najlepiej jak może. Pierwsza bramka w tym sezonie Macieja Tataja. Mówiłem o tym, że strzelał gola, ale w Pucharze Polski i odetchnął trener Sasal na pewno. Zobaczmy, Marek, raz jeszcze.
Tak, ładne dośrodkowanie. Z prawej strony przeszła piłka wzdłuż.
No tak.
Uderzył piłka do...
Został trochę, złapał na wykroku Sapele Tataj.
Tak. Wyszła, w kozioł poszła piłka i tak zmyliło to bramkarza na pewno. I zupełnie dziwny kozioł taki, co zmyliło bramkarza i wpadło do bramki.
Jeszcze raz. Tak, ta piłka jakoś nienaturalnie odbiła się, no ale to jest...
Tak, niezbyt czyste uderzenie, ale skuteczne.